Trzeba się dobrze nawadniać, tyle wam powiem. Ale cóż, w dzisiejszym odcinku, z racji tego, że ostatni odcinek z oglądania moich starych filmów nie przyjął się jakoś mega dobrze. W sumie to moje odcinki nie przyjmują się w ogóle zbyt mega dobrze, także proszę zmieńcie to. To postanowiłem, że to powtórzę. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali Tomek się na mnie zemścił prank i możliwe, że jeszcze jakiś inny odcinek. Także oczywiście subskrybujcie kanał, lajkujcie i zanim zaczniemy odcinek, chciałem was przeprosić, że chyba z ponad 2 tygodnie nie było odcinków, ale jakoś po prostu mi brakuje weny, dopada mnie kryzys twórczy, nawet wydałem o tym piosenkę, nie?
Już tyle lat, więc pomysłów czasem brak, chociaż nadal zwiedzam cały świat. Jestem młody, to czuję, że nie mam pomysłów, by rapować na różne sposoby.
Ale dobra, dobra, już bez reklamowania. Wracamy do odcinka, nie? Zaczynamy.
Dzień dobry, ziomeczki, witam was w następnym odcinku.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy prankowali Rejkela, że on będzie mi mówił, co ja mam mu że na przykład mam mu zrobić kanapkę, herbatę czy coś, a ja jak najbardziej będę go prankował
Teraz wam mogę już powiedzieć po tych 3 latach ponad, że ten film był ustawiony, ale to nie no, nikt się tego nie spodziewał. Ale to dobra, już wiecie, że jest ustawiony i najlepsze jest to, że ja tutaj stałem za kamerą, nie? W sensie nagrywałem Tomka.
ostatnio. Więc tutaj macie suba, klikacie go tam na dole, zostawiacie dzwoneczek, łapka w górę i
Proste. Tomek dobrze mówi, zostawiajcie suba.
wyczekujecie następnych odcinków. Krótka piłka, my lecimy do prankowania. Dzień dobry, Patryk! Cześć, Patryk! Cześć!
No tak nagle se wbił do mnie do domu i mnie obudził, prosta sprawa, nie?
Tomek, wiesz to zrób mi
Tak?
Ej, nie że coś, ale Tomek się dosyć zmienił, w sensie dawno już Tomka nie było na kanale, nie? Ale Tomek zupełnie inaczej teraz wygląda, w sensie no, <laughs> trochę widać różnicę, nie? Ja to przez te 3 lata się aż tak bardzo nie zmieniłem, w sensie ja to ja, nie? Troszkę może fryzurka dłuższa, ale Tomek to kurde bardzo, bardzo bardziej się zmienił ode mnie.
herbatę i dodaj miodu, okej?
Miodu, dobra, jak najbardziej idę ci zrobić herbatę. Patryk, ty możesz się ci zaraz herbatkę przyniosę, spokojnie.
Okej, okej.
Tomek przyniesie herbatkę, dobry ziomek.
A więc tak, tu się zaczyna prank, będziemy go prankować i teraz wsypiemy mu sól zamiast miodu.
Wow, serio?
No i pewnie się skapnie, no ale cóż, na tym polega zabawa.
Nie no, w ogóle beka, nie? Wsypiemy mu sól do herbaty, dobry pomysł. Najlepsze jest to, że ja kiedyś tak serio zrobiłem mojemu bratu i jego koledze, że zrobiłem herbatę i wsypałem sól. No ale się skapli, że coś jest na rzeczy, bo się śmialiśmy. Z Pawłem to chyba zrobiłem. No i ogólnie beka była, nie?
Więc wlewamy mu wodziczkę. O kurczę, wylało mało tej wodziczki. Musimy jeszcze trochę zaczekać.
Damy mu też zimną. <laughs> Zmyśl z jakich przyczyn.
Do tej pory nie rozumiem, o co Tomkowi chodziło, że zimną. Co, ma się nie zaparzyć?
No i wydaje mi się, że możemy już wsypywać sól. Sypiemy tak odrobinkę. Jeszcze kawałeczek, żeby też... O, no i tyle.
A ja zabrałem to tą ręką, nie? Bo już chciałem powiedzieć stop, nie syp tyle. Ale no nie mogłem, <laughs> bo kurde, miał to być prank, nie?
Starczy. I jeszcze pójdźmy pomieszać, bo ja nie pomyślałem.
Gdzie ta herbata? Tomek, idziesz?
Ale głos mi się chyba trochę zmienił, co nie?
Cześć, no i proszę, masz herbatkę.
Co to jest?
No herbata!
Co to jest?
No, ale co ty tu kurde dałeś?
No herbatę ci tu dałem.
Nie no, jaka jest zepsuta.
Jaka zepsuta herbata? O czym ty mówisz? Liptonka, dobrze mówisz.
Taka gorzka.
Jaka gorzka.
Taka jakby sól.
Sól?
Co ty p***olisz?
Czy ty mi dałeś soli do herbaty?
Ja śpiewam.
Tomek! Tej Tomek, weź mi zrób kanapkę, okej? Z masłem.
Dobra, zrobię ci kanapkę z masłem.
Okej.
No więc on myśli, że my mu zrobimy kanapkę, ale my mu nie zrobimy kanapki, tylko damy mu ketchup zamiast masła z
My mu nie zrobimy kanapki, tylko ketchup, nie?
kanapką, tylko nie wiem, gdzie on ma ketchup.
Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię takiego ciemnego chleba. Jest po prostu niedobry. Wolę taki biały, a najlepszy to według mnie jest taki trochę biały, ale taki trochę ciemniejszy, taki fajny z ziarnami, nie? Taki wieloziarnisty z Lidla.
O tak.
Okej. O, pamiętam to.
Pokaż się, jedziesz?
Najlepsze jest to, że to był taki rowerek od mojej siostry i go później troszkę tak zepsuliśmy. Przez przypadek, nie? Ale ja wam tego nie mówiłem jak coś, nie?
Niech sobie nie myśli. Niech sobie nie myśli za tego pranka, którego mi zrobił.
Tomek, przyniesiesz mi tą kanapkę? No ile ci to czasu zajmuje? Jak?
Tak jest z masłem.
Okej.
Tym razem masz z masłem.
To dżem?
Nie wiem, to jest masło.
Dżem pomidorowy, nie?
Czy mi tu dałeś ketchup?
Co ty pier...
Dobra, ten żart już chyba nie będzie śmieszny, sorry.
Nie, to jest masło.
No to jak dżem?
Nie, wcale.
To jest masło.
To nie jest masło, masło nie jest czerwone.
Jest.
Od dzisiaj jest.
Tomek!
Co?
Dobra,
A czekajcie, sprawdzę nawet, czy istnieje jakieś czerwone masło. Powiem wam, że ciężko stwierdzić. Znalazłem jakieś malinowe masło, jakiś przepis. Tak wygląda malinowe masełko. Piszcie w komentarzu, jeżeli chcecie, żebym zrobił malinowe masło na Gotuj z Rejkelem, nie? W ogóle dawno nie było tej serii, trzeba z tym powrócić.
wybaczę, że tym razem, bo to nie jest aż takie złe.
No dobra. Okej, teraz poszliśmy z Patrykiem na dwór i powiedział, żebym go pohuśtał. No ja jak najbardziej mogę go pohuśtać, dla mnie tutaj problem, ale jest jedno wielkie ale, które chyba już zgnacie, że będę go prankował i pohuśtam go najmocniej jak będę tylko mógł, więc no, zabieramy się do nagrywania. I prank
Nie! Nie! Tomek! Ty! O kurde, jak to się chwieje! Tomek! Tomek? Co ty dzisiaj mi robisz?
za prankę, którego mi zrobiłeś.
No serio ciebie to nadal boli, że ci taśmą do łóżka przykleiłem.
Niedawno. Tak! Z tego powodu, że się obudziłem w bardzo słabym stylu.
Dobra, koniec pranków. Pożegnaj się teraz.
Więc do widzenia! Film został zrealizowany, pranki wszystkie wykonane, które chciałem. A więc widzimy się w następnych widzowie. Pa, pa!
Jeżeli nie widzieliście filmu, gdzie przykleiłem do taśmą, no to tutaj macie gdzieś w karcie, nie? O, czekajcie, bo tutaj gdzieś w karcie macie, nie? A tymczasem obejrzymy sobie jakiś inny film, jakiś taki na szybko. O, teraz sobie obejrzymy film pod tytułem Wyprawa nad rzeczką. Czyli naprawdę fajny film, który uzyskał jak na tamte czasy, jak na moje wyświetlenia ogólnie, nie? Dosyć sporo wyświetleń, bowiem 227. Pomóżcie to przebić i views up, ok. Ten film w sumie nie jest aż taki stary jak tamten, bo tamten miał 3 lata, a ten jest z początku 2023 roku.
Nad rzeczką, nieopodal krzaczka, mieszkała Jesteśmy nad rzeczką. W lesie.
Ja wtedy miałem taki trochę chrypkowaty głos, nie?
Jesteśmy z Oskarem nad rzeczką. Taki tu jest strumień. I nie tam jest autostrada.
Tam
Ej, dajcie mi znać, czy ja już przeszedłem mutację, czy nie, bo ja nie wiem, bo ja tak, jak tak patrzę na swoje stare nagrania, to myślę, że mogłem już przejść, ale nie wiem, jak to tutaj słychać na filmie, nie? Więc dajcie znać w komentarzu, czy według was już przeszedłem mutację, czy jeszcze nie.
rzeczka się w ogóle kończy. Idziemy na koniec tej rzeczki?
Nie, bo to będzie długo trwało.
To jest normalnie rzeka jak w Bieszczadach, tylko że na Śląsku.
No i sprawdzimy, jak głęboko.
O kurde. To się zanurzy całe, spokojnie.
Nie, nie, nie cały. Nie wiem, czy jest głęboko.
Ej, ale jest mega głęboko, nie? Nawet cały patyk się nie zanurzył.
O, tu było! Gdzie wrzuciłeś?
Co?
Patyk. Patyk? Wrzuciłeś tam? Tak. Dlaczego?
Ej, bo ogólnie w sklepie była promocja i to udało nam się wyhaczyć za złoty.
A propos daj jedno.
Fascynujące, nie? Pastylki za złoty 30, nie?
W ogóle znaleźliśmy młodego jeża, ale nie tego prawdziwego. Że nie 4,7. Znaleźliśmy takiego na kredki tam. To są nasze rowery, które wyglądają jak porzucone ogólnie. Ej, bo ja ogólnie nie wiem, jak ty myślisz, ale nie wiem, czy ta rzeczka jest naturalna, czy to ze ścieków płynie.
Dla raczej nie tylko, że z pola.
Z pola? To nie ma źle, bo tu wokół są pola. Jechaliśmy tutaj niedaleko od mojego domu, więc możecie się domyśleć, że...
Takie duże tu jest.
Ej, to wygląda jak jakieś krwiste drzewko.
Dobra, daj pastylkę.
Po co? Tu jest młody jeżyk. Plastikowy. Oskar, przejeżdżaj go. Rozwali się? Ej, go się nie da zniszczyć, nie da się.
Niezniszczalny jeżyk.
Patrz, no.
O, wystarczy. Ludzie, no, czekaj, daj.
Patrz, łamałem.
Nie wiem, trzymam.
O, dobrze. Rozwalił go na całe kawałeczki. Kurde.
Do spodu z jeżorem. Oczywiście trzeba szanować jeżyki, nie? Ale to były plastikowe, także w ogóle wywalone w to, nie? Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i tradycyjnie oczywiście pa, nara, cześć i czołem. W sumie dawno już nie było chyba tego pożegnania, nie? Także siema.